Raper Akash postanowił ujawnić nagrania z badań o płaskiej ziemi, ale najpierw tylko fanom, którzy płacą najwięcej. Adam Kubiak, znany w świecie rapu jako Akash lub A K czterdzieści siedem, od lat twierdzi, że Ziemia jest płaska. Niedawno zakończył się jego dwuletni eksperyment, w ramach którego rzekomo udało mu się nakręcić filmik weryfikujący jego twierdzenia. Nagranie w pierwszej kolejności trafi do tych, którzy wspierali go finansowo, kupując płyty muzyczne lub bilety na jego koncerty. Nagranie, o którym opowiedział raper, zostanie również dołączone do dziesięciu losowo wybranych płyt sześcian. Oznacza to, że część fanów poznańskiego rapera uzyska do niego dostęp, nawet nie nabywając vipowskich zestawów ani najbardziej kosztownych biletów. Informacje te ogłaszam dopiero teraz, żeby odeprzeć zarzut o sprzedawanie eksperymentu. I co to jest? Film rzekomo potwierdzający, że Ziemia jest płaska, powstał w ramach eksperymentu zapoczątkowanego przez rapera we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wówczas wypuścił sześć kamer w stratosferę, co miało mu pomóc zdobyć konkretne dane na temat kształtu naszej planety. Akash poinformował, że do jego fanów trafi skrócona wersja nagrania, która będzie trwała kilkanaście minut. Długość oryginalnego filmu to ponad dwie godziny. To dłuższe nagranie zostanie upublicznione przez rapera w odpowiednim czasie. Niezły sposób na promocję, tak szczerze. Niezły sposób na promocję. <laughs> Kurwa, że jak kupisz moją płytę, to ci pokażę nagranie, że ziemia jest płaska.